Hej, cześć mną wszystkim. Ostatnio był zestaw na AMD za około 2700 zł. Teraz będzie film na Intelu za 2700 zł, więc jest to budżetowo odpowiednik zestawu na AMD. Jednak w grach ten zestaw na Intelu powinien sprawdzić się lepiej. Ale przejdźmy już do tego zestawu. Procesor, jaki wybrałem, jest to Intel Core i3 10100F. Jest to procesor czterordzeniowy, ośmiowątkowy. Taktowany jest on 3,6 GHz, a maksymalnie w trybie turbo 4,3 GHz. Procesor ten posiada pamięć podręczną poziomu L3 o pojemności 6 MB. Jest to wersja box, więc w zestawie z tym procesorem dostajemy chłodzenie boksowe, z którego będziemy korzystać, i procesor ten kosztuje 371 zł. Przejdźmy do płyty głównej. Wybór padł tutaj na Asusa Prime B560M-A. Jest to płyta micro ATX. Mamy tu jednak 4 sloty na pamięć RAM. Mamy może nie jakieś specjalnie rozbudowane, ale jednak mamy tutaj chłodzenie na sekcji zasilania. Tak więc w przyszłości zmiana naszej i3 na jakiś mocniejszy procesor nie powinna być problematyczna. Jest to oczywiście płyta na sokecie 1200 z chipsetem B560, tak więc będziemy mogli zmienić taktowanie naszej pamięci RAM i nie będzie ona musiała pracować z standardowymi 2666 MHz. Na tylnym panelu w tej płycie głównej mamy wyjścia wideo, z których nie będziemy korzystać. Jest to jedno złącze DisplayPort i dwa złącza HDMI, jednak jak wspominałem, nie będziemy z nich korzystać. W tym zestawie mamy kartę dedykowaną. Mamy tam też złącze podłączenia starszego typu klawiatury czy też myszki pod złącze PS2. Mamy jedno złącze RJ45 do podłączenia się do sieci, cztery złącza USB 2.0, jedno złącze USB 3.2 Gen 2, jedno złącze USB 3.2 Gen 2, ale typu C. Mamy tam też złącza audio oraz mamy coś, co się nazywa M2 Wi-Fi slot i to jest taki slot na włożenie karty sieciowej Wi-Fi. Po prostu osobny mamy slot M2 przeznaczony do włożenia właśnie karty Wi-Fi. Płyta ta kosztuje 429 zł. Przejdźmy do pamięci. Wybrałem tutaj pamięci Corsaira Vengeance LPX. Są to dwa moduły, każdy moduł ma 8 GB, więc mamy łącznie 16 GB pamięci. Taktowane są one 3200 MHz i mają opóźnienia CL16. Pamięci te kosztują 299 zł. Przejdźmy do karty graficznej. Nie jest to może idealna karta graficzna, pewnie jest trochę za droga, jednak w tym budżecie, chodzi mi konkretnie o te 2700 zł, można byłoby próbować cisnąć tu jakoś GTX 1650. Jeszcze jednak tutaj użyłem karty GTX 1050 Ti i tak mam tego świadomość, że ta karta nie jest idealna i pewnie powinna być nieco tańsza. Jednak co o samej karcie? Rdzeń w tej karcie taktowany jest 1290 MHz, w trybie Boost 1392 MHz. Karta posiada 4 GB pamięci typu GDDR5, pamięć ta jest taktowana 7000 MHz. Z wyjść wideo mamy tutaj DisplayPort, DVI oraz HDMI. Karta nie wymaga dodatkowego złącza zasilania i tej karcie wystarczy zaledwie zasilacz o mocy 300 W, I ta karta na chwilę obecną kosztuje 899 zł. Przejdźmy do dysku. Tutaj, aby zmieścić się w tym budżecie 2700 zł, wybrałem dysk Kioxia. Lextar się tu niestety nie zmieścił, bo jest droższy, tak więc trafiło na dysk Kioxia. Jest to dysk o pojemności 1 TB, bo wydaje mi się, że jeżeli to jest komputer przeznaczony do gier, gry nie ważą mało obecnie, więc taki dysk o pojemności 1 TB jak najbardziej się przyda w takim zestawie. Jest to dysk na złącze M2 w standardzie PCI Express NVMe. Odczyt tego dysku wynosi 1700 MB na sekundę, zapis 1600 MB na sekundę i dysk ten kosztuje 421 zł. Przejdźmy dalej do zasilacza. Nasz zestaw nie będzie pobierał dużo prądu, ani procesor, ani karta graficzna nie jest wymagająca, jeżeli chodzi o zasilanie, więc tutaj trafił zasilacz SilentiumPC Elementum E2 550 W. Tutaj spokojnie pewnie by wystarczyła wersja 450 W. Dobry zasilacz 350 W pewnie też by wystarczył, jednak wziąłem większy zasilacz, mocniejszy zasilacz, tak aby w przyszłości była tutaj możliwa rozbudowa, zmiana tej karty graficznej na nieco mocniejszą, czy zmiana procesora na chociażby jakąś i5. Z zasilaczem 550 W będzie to możliwe, z tymi słabszymi już może być różnie, ale przejdźmy do samego zasilacza. Tak jak wspominałem, ma on 550 W, ma certyfikat sprawności 80+, jego sprawność jest na poziomie 88%, ma on wentylator o średnicy 120 mm. Z ważniejszych złącz ma on tutaj złącze 6-pinowe oraz złącze 6+2 pin do podłączenia karty graficznej, więc w przyszłości będzie możliwa zmiana na mocniejszą kartę graficzną, taką, która również będzie wymagała właśnie dodatkowego zasilenia i zasilacz ten kosztuje 177 zł i 39 groszy. I ostatnim podzespołem w naszym zestawie jest obudowa. Tutaj standardowo w tych bardziej budżetowych zestawach jest obudowa Cruxa Trek. Jest to obudowa Mini Tower. W zestawie z tą obudową dostajemy jeden 80 mm wentylator, który jest zamontowany z tyłu. Gdyby ktoś chciał, można zamontować jeszcze dwa 120 mm wentylatory na przodzie. Na panelu przednim w tej obudowie mamy dwa złącza USB 2.0, jedno złącze USB 3.0. Mamy tam też złącze słuchawkowe oraz złącze mikrofonowe. Obudowa też, jak widzicie, ma okno. Przy tej obudowie należy pamiętać, że jest to stosunkowo mała obudowa, więc tutaj większość takich większych chłodzeń nam się nie zmieści, o czym należy pamiętać. I ta obudowa kosztuje 116 zł i 99 groszy. Przejdźmy do koszyka tego zestawu. Na chwilę obecną wszystkie te podzespoły kosztują 2713 zł i 39 groszy. Ktoś może zapytać, czy w takim zestawie da się na czymś zaoszczędzić. Zacznijmy od początku, czyli od procesora. Tutaj nie wydaje mi się, żeby była jakaś możliwość zaoszczędzenia na nim. Jest to jeden z najtańszych sensownych procesorów, które można obecnie kupić. Poniżej są tylko Pentiumy i Celerony, ale wydaje mi się, że nie warto się w nie bawić, także tutaj za dużo nie ugramy. Można jeszcze szukać Alternatywy w postaci i3 10105F. Być może ona gdzieś jest taniej niż właśnie ta i3 10100F. Co do płyty głównej, można zdecydowanie kupić taniej płyty główne z chipsetami H czy na chipsecie B460. Wiadomo, że tamte płyty nie będą posiadały chociażby chłodzenia na sekcji zasilania, będą posiadały dwa sloty na pamięć RAM. Na tamtych płytach nie będzie też można zmienić taktowania pamięci RAM, więc coś za coś, ale tamte płyty główne już można kupić za, czasami widuję nawet za 250 zł, więc można tutaj zaoszczędzić, ale jednak kosztem jakiejś tam funkcji. No i w przyszłości na takich płytach bez chłodzenia sekcji zasilania też jesteśmy ograniczeni, jeżeli chodzi o upgrade procesora. Co do pamięci, tutaj poniżej 3200 MHz bym nie schodził. Tak naprawdę jeżeli będziemy szukali tańszych pamięci, to nawet jeżeli weźmiemy pamięci 2666 MHz, to dużo taniej to nie będzie, to będzie zaledwie kilkanaście, może kilkadziesiąt złotych, a pamięci będą wolniejsze. Tak więc nawet jeżeli byście zdecydowali się jednak na płytę, która nie pozwala zmieniać tego taktowania, to jednak wziąłbym te pamięci nieco szybsze i poniżej, czy właściwie powyżej CL16 bym pamięci nie wybierał, żeby te pamięci jednak były w miarę szybkie i żeby te opóźnienia były w miarę niskie. Co do karty graficznej, tutaj też nie ma na czym oszczędzać, jest to najtańszy model GTX 1050 Ti i na chwilę obecną nie ma co tu szukać tańszego. Jedyne co możecie rozważyć, to kupno karty używanej. Wydaje mi się, że do 900 zł możecie kupić na przykład GTX 1060. Pewnie trochę dokładając dałoby się też kupić GTX 1070, który jest naprawdę niezłą kartą. Znajdziecie też do tej kwoty GTX 970 czy 980, jednak należy pamiętać, że to są już karty wiekowe i to już są karty, które niestety padają, psują się, no bo już mają swoje lata. To są też karty prądożerne i należy o tym po prostu pamiętać, więc ja raczej celowałbym tutaj w GTX 1060. Powinniśmy znaleźć do tych 900 zł wersję 6-gigową, omijałbym raczej wersję tą 3-gigową. Co do dysku, możecie zawsze wybrać wersję 500 GB, będzie to jakaś obniżka, bo będzie to około 200 zł taniej i raczej decydowałbym się już na dysk M2, omijałbym już raczej dyski na SATA, bo one nie są jakoś dużo tańsze, a jednak są zdecydowanie wolniejsze. Co do zasilacza, jeżeli chcecie nieco zaoszczędzić, 450 W, czy nawet pewnie wersja 350 W też by w zupełności dała w tym zestawie radę, jednak wydaje mi się, że warto dopłacić do nieco mocniejszej wersji, tak aby w przyszłości była możliwa tutaj zmiana podzespołów na bardziej wydajne, a co za tym idzie też te podzespoły będą miały większe zapotrzebowanie na energię. I co do obudowy, trudno znaleźć tutaj tańszą obudowę, tańszą sensowną obudowę, więc chyba najlepszym wyborem byłoby wybranie obudowy używanej. Czasem można znaleźć obudowy markowe od SilentiumPC, od Zalmana, od Cooler Mastera za już naprawdę 40-50 zł. Takie obudowy są czy to na Allegro, czy na OLX-ie, więc można znaleźć coś nieco taniej.
I teraz w drugą stronę, czy można coś tutaj ulepszyć, tak aby ten zestaw działał lepiej. Co do procesora, przy tej karcie graficznej wydaje mi się, że nie ma sensu zmiany, jednak jeżeli potrzebujecie do jakichś konkretnych zastosowań mocniejszego procesora, to możecie wziąć i5 10400F czy 11400F, a może już w ogóle przejść na generację 12. Co do płyty głównej, jeżeli potrzebujecie jakichś konkretnych złącz, konkretnych funkcji, konkretnych cech, których ta płyta główna nie posiada, wiadomo, że możecie zmienić tą płytę główną na inną. Co do pamięci, jeżeli wiecie, że wykorzystacie 32 GB, to możecie wziąć taką ilość pamięci, najlepiej wziąć ją w dwóch kościach po 16 GB i jeżeli chcecie, możecie wziąć też, wiadomo, pamięć szybszą, może z niższymi opóźnieniami. Co do karty graficznej, zdecydowanie polecałbym tutaj dopłacić do GTX 1650, on jest niewiele droższy, z tego co pamiętam cena jego zaczyna się od około 1000 zł, a jest zdecydowanie kartą lepszą. Co do dysku, możecie przy tym dysku chociażby dopłacić do tego Lexara, z tego co pamiętam ma on lepsze parametry, jeżeli chodzi o odczyt i o zapis, a tak generalnie to możecie wziąć większy dysk o większej pojemności, z lepszymi parametrami właśnie jeżeli chodzi o zapis, jak i o odczyt. Co do zasilacza, jeżeli macie w przyszłości plany, aby rozbudować naprawdę ten zestaw, wziąłbym tutaj zasilacz jakiś Vero, a może nawet Supremo, czy jeżeli faktycznie chcecie tu włożyć, nie wiem, na przykład i5 i RTX 3060, to jednak wziąłbym tutaj lepszy jakościowo i o nieco większej mocy zasilacz. I co do obudowy, obudowa jest kwestią waszego gustu, kwestią waszego budżetu, ile macie do wydania na tą obudowę. Jednak jeżeli będziecie chcieli tutaj włożyć jakieś chłodzenie, to tutaj nawet do tej obudowy nie zmieści się Spartan 5, więc wybrałbym coś większego. Zazwyczaj w takim budżecie do 200 zł polecam Zalmana S2 TG, jednak jak już wspominałem, wszystko zależy od waszego budżetu, od waszego gustu, więc możecie wybrać sobie dowolną inną obudowę, jaka wam się tylko podoba, byleby właśnie te podzespoły się zmieściły i byleby miała wystarczający przepływ powietrza, żeby nam się te podzespoły nie zagotowały. Teraz przejdźmy jeszcze na chwilę do wydajności takiego zestawu, czego mniej więcej możemy się spodziewać po takim zestawie w grach. Zacznijmy może od CS GO. W CS GO na ustawieniach raczej niskich w 1080p mamy tutaj okolice 240 klatek na sekundę, czyli jest całkiem nieźle. Wiadomo, te FPS-y się trochę zmieniają, ale średnio jest właśnie okolice 230-240 klatek na sekundę. Wydaje mi się, że jak najbardziej na takim zestawie można pograć w CS-a. Przejdźmy dalej do Cyberpunka może i tutaj przy 1080p na ustawieniach, no głównie niskich, ale też niektóre ustawienia są ustawione na średnie. Mamy tutaj okolice 30-40 FPS-ów. Może to nie jest idealna specyfikacja do ogrania tej gry, jednak wydaje mi się, że można pograć. Raczej te FPS-y poniżej 30 nie spadają, są w miarę stabilne, więc wydaje mi się, że na takim zestawie można w tą grę pograć. Przejdźmy dalej do przykładowo Far Cry'a 6 i tutaj znów 1080p, ustawienia głównie średnie, można by powiedzieć średnio niskie i mamy okolice 48-50 FPS-ów. Jak dla mnie takie FPS-y są w zupełności grywalne i pewnie na takich FPS-ach dałoby się tą grę bez problemu przejść. Dalej może sprawdźmy sobie, jak ten zestaw działa sobie w Forzie Horizon 5 i tutaj znów 1080p, ustawienia głównie średnie i jeśli chodzi o klatki na sekundę, mamy tutaj okolice 50 klatek na sekundę. Wiadomo, że te FPS-y się dość zmieniają, jednak z tego co widzę poniżej 50 nie spadają, czasem przekraczają 60, ale z tego co widzę nie zdarza im się spadać poniżej 50 i wydaje mi się, że na takich FPS-ach w tą grę można pograć. Dalej sprawdźmy sobie jeszcze na przykład GTA 5 i tutaj znów 1080p na ustawieniach głównie wysokich i tutaj mamy okolice 80 FPS-ów, czasem to jest więcej, ale chyba raczej poniżej tam 85 to nie spada. Jak na GTA 5 wydaje mi się, że to jest całkiem płynna rozgrywka. Na takim sprzęcie myślę, że bez problemu można byłoby przejść tą grę. Może sprawdźmy sobie, jak jeszcze radzi sobie ten zestaw w Red Dead Redemption 2, bo jednak to ciągle jest wymagająca gra. I tutaj w 1080p na ustawieniach głównie niskich i średnich mamy ponad 30 FPS-ów, raczej poniżej 30 FPS-ów to nie spada. Są to okolice 35 FPS-ów i jak na tą grę jest to całkiem nieźle. Wiadomo, przydałoby się tych trochę FPS-ów więcej, jednak wydaje mi się, że pograć można na takim zestawie w Red Dead Redemption 2. I ostatnią grą, którą sobie sprawdzimy, może będzie Wiedźmin 3 i tutaj znów, tak jak we wszystkich grach, 1080p, ustawienia wysokie, głównie wysokie, ale z niektórymi efektami wyłączonymi. I jak widzicie, testowane to było w mieście, gdzie zazwyczaj jest najmniej FPS-ów i mamy tutaj okolice 40, czasem 45 FPS-ów, czyli jest całkiem nieźle, przynajmniej według mnie jest całkiem nieźle, można w to pograć. Należy też pamiętać, że poza miastem w innych lokacjach te FPS-y powinny wzrosnąć, bo zazwyczaj w Wiedźminie 3 jest tak, że te FPS-y w mieście są najniższe. Tak więc podsumowując te testy, wydaje mi się, że na tym komputerze możemy sobie pograć w naprawdę wiele tytułów w 1080p. Raczej to nie jest komputer oczywiście stworzony do grania w wyższych rozdzielczościach i będziemy musieli się liczyć z tym, że będzie trzeba niektóre detale obniżyć, żeby zachować płynność rozgrywki. W tym filmie byłoby to na tyle. Jeżeli jakieś macie pytania dotyczące tego czy do innych zestawów, możecie je zostawiać w komentarzach. Jeżeli macie propozycję swojego zestawu za 2700 zł, jak najbardziej możecie ją też napisać w komentarzach. Z mojej strony to było na tyle. Cześć.